Witajcie wszyscy czołgiści i czołgistki, z tej strony MiqT, jak zwykle na tym kanale zresztą. E, mam dzisiaj dla was bitwę w moim wykonaniu na Panzerkampfwagen vier Schmalturm. To jest y, czwa, szósty tier y, średnia, średnich czołgów niemieckich premium. Robię sobie, kupiłem sobie go, żeby podczas ro, robienia linii niemieckich y, medów, żeby sobie poszkolić trochę załogę, a przy okazji i trochę pozarabiać. Schmalturm, bardzo fajna maszynka, wyposażony w działo siedem i pół centymetra, Kampfwagen Kanone, średnie obrażenia sto trzydzieści pięć na penetracji sto pięćdziesiąt, pociski premium, takie same obrażenia, na, ale penetracja, penetracja wzrasta do stu dziewięćdziesięciu czterech, no i hajki to już jest sto siedemdziesiąt pięć na trzydzieści osiem, jak widzicie mam pocisków sześćdziesiąt w magazynku, wożę tylko jeden H, reszta to są pepeki, nie wożę na, na czołgach premium, nigdy nie wożę pocisków premium, wyjątkiem jest tylko K W pięć, która ma kiepską penetrację. Tak zawsze wolę strzelać tylko ze zwykłych pocisków, bo chcę trochę zarobić. Pojechałem w prawą stronę razem z ciężkimi. Tutaj moja miejscóweczka zawsze jest na początku, staję sobie przy, tym, przy tej górce i czekam, co mi wyświetli med albo jakiś scout je, je, jadący środkiem. Wtedy będę mógł trochę postrzelać do przeciwnika, który jedzie tym, tym zwężeniem. Pierwszy strzał w Jaćkę cztery, drugi strzał. Teraz będę strzelał na pałę, ale chciałem, ale już nie zdążyłem. Tiger P zdejmuje tą Jaćkę, lewą stroną puszują. Przeciwnicy widzimy tam chyba są jeden czołg ciężki i jeden lekki, jeden, jeden T D K, albo dwa nawet. Nasze ciężkie czołgi już prze-, przepuszowały miasto, nikt się w nim nie pokazał. Przeciwnik widocznie wybrał, y, atakując stronę bagna, dlatego ja delikatnie podjeżdżam od tyłu, żeby w razie czego móc, móc się wrócić szybciutko na bazę i ją obronić, jakby tam chłopaki mieli problem. Widzicie, e, miasto jest praktycznie puste, przejęte przez naszych zawodników. Środek e, nie jest pilnowany przez nikogo, stoi tutaj tylko jeden tedek, który czai się zarówno na, na lewą, jak i na prawą stronę. Sam by sobie nie poradził, jakby coś ruszyło nagle e, środkiem. Na szczęście pojawiają się wrogowie. Tutaj od razu chcę pomóc temu tigrowi, Tigerowi P. Chinu dostaje ode mnie pierwszy strzał, ja też dostaję od kogoś strzał, nie, nie, nie widziałem od kogo. Tutaj dobijam tego Chinu. Coś stoi na pewno na, na przejeździe, ponieważ ewidentnie we mnie strzelało. Nie szło jednak przebić. Pancerz bardzo fajny na tym czołgu, osiemdziesiąt z przodu, trzydzieści z boku, dwadzieścia z tyłu, ale już wieżyczka sto dwadzieścia z przodu, sześćdziesiąt z boku, sześćdziesiąt z tyłu, więc jest czym odbijać. Jak widzicie, lewa strona bagno padła, M siedem Ratuje się ucieczką, jest praktycznie już na dobicie. T dwadzieścia pięć na dwa dzielnie czeka na przeciwników. Hummel też się za, za bardzo nie rusza, widocznie myśli, że da radę pokonać przeciwników swoją, swoją artylerią. Ja oczywiście od razu się wróciłem. Jest i Chinook, który pewnie już próbował we mnie strzelać, jak mówiłem wcześniej. Na szczęście środkiem nic nie puszuje z prawej strony, inaczej bym był tutaj w czarnym. Na razie mogę się schować, mogę się schować delikatnie po prawej stronie i będę czekał na przeciwników. Tutaj dobra rada od K W jeden S A. Artasz powinna dawno uciekać z tego miejsca. Pojawia się Crusader oraz reszta drużyny. Hummel zabija tego Lighta. Niestety pewnie to przepłaci życiem, podejrzewam. Jest A R L, jest Hellcat. Tutaj przymierzenie w A R L-a, dostaje w bok. Jeszcze dostaje też od, od naszego T D K. Od razu wycofanie, strzał w bok. Tu już Hummel na dobicie praktycznie. Ja celuję w dolną płytę A R L-a, ten schodzi pod, pod moim ostrzałem. Hummel cały czas stoi w miejscu, już nawet nie ma sensu, żeby, żeby faktycznie uciekał. Pojawia się T dwa dziewięć, próbowałem przymierzyć jakoś kapturek, ale na szczęście pokazał tyłeczek. Tutaj dobija Hummela, Amerykaniec. Próbuje jakoś wyczaić tego T dwa dziewięć, żeby jakiś mieć przestrzał, przynajmniej na górę, na włas dowódcy. Na razie bronimy się dzielnie, dwa czołgi ciężkie wróciły nam pomóc. Reszta leci na, na bazę przeciwnika. Mogą albo ją skapować, albo zajechać ich od tyłu. Jest i T dwa dziewięć, celuje w gąskę przednią, żeby zdjąć mu gąsienicę właśnie. Trafiam od, przy okazji dla, dla paręset obrażeń, znowu obrażenia. T dwa dziewięć w ogóle nie jest na mnie skupiony, teraz dopiero obrócił wieżę, teraz miałem nadzieję, że szybko zdążę jeszcze go trafić, zanim ten wystrzeli coś do mnie. Strzał i wymiana ognia. Yy, no, będzie koniec T dwa dziewięć, dokładnie dobijam go. Straciłem niecałe trzydzieści procent życia, więc jeszcze ma troszeczkę mam do obrony. Podjeżdżam bardziej do przodu, tam zostały tylko dwa czołgi, K W jeden oraz Tiger P. Już mogę trochę śmielej podjechać. Powolutku, powolutku, prędkość nie jest jakaś duża, niecałe pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wyjeżdża K W jeden, strzał w bok, skontowanie się. Ten jednak się cofnął. Próbuję tu jeszcze go wyczaić jakoś między tym wrakiem a, a, a kamieniem. Tutaj strzał w biegu, na szczęście K W jeden wyjeżdża, trafienie w gąskę przednią, próbuję zdjąć mu gąsienicę, przednie kółko. O, dokładnie, teraz traci te kółeczko, no i teraz jest za dobicie, dokładnie, K W jeden S go dobija. Zostaje tutaj, tutaj tylko Tiger P oraz V K H, która na górze walczy z trzema naszymi ciężkimi czołgami, więc długo nie pożyje.
Postanowiłem troszeczkę wyjechać na, na, na tego Tigera P, żeby troszeczkę go podenerwować. Tutaj mam fajną osłonę z tego Hellcata, więc nawet nie ma jak mnie przebić. Jestem cały czas chroniony. Nie wyjeżdżałem na pałę, bo wiedziałem, że w pojedynku bezpośrednim raczej nie mam dużych szans z tym Tigerem. K W jeden S raszuję na niego z boku, to mi daje, to mi daje chwilę przewagi, żeby móc postrzelać w garnek. Pierwszy strzał garnek wchodzi, chłopaki tam męczą tego Tigera P, drugi strzał garnek. Jeszcze się ładują. Tiger P zabija jednego, trzeci strzał w garnek i teraz będzie już prawdopodobnie dobicie. A nie, jeszcze nie, za mało ten, zapomniałem, to jest mały ror. No i dobicie dokładnie. Cztery fragi, prawie trzy tysiące damage'a. Koniec bitwy, zobaczymy, co udało mi się zdziałać w tej walce. Patrząc na wyniki końcowe, liczyłem na to, co, się, co mi się pojawi. A więc, jak widzicie, masterka wbita, do tego Sharpshooter oraz Master Gunner. Dodatkowo Sniper, dziewięćdziesiąt pięć procent, prawie dziewięćdziesiąt sześć procent strzałów weszło. Na dwadzieścia cztery pociski, trafiłem dwadzieścia trzy. Prawie sześćdziesiąt pięć tysięcy brutto kredytów, exp trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt, to jest na podwójnym bonusie. Na czysto tysiąc dwieście siedemnaście, więc nieźle. Myślę, że to jest wynik jak na szóstkę zadowalający. Jak mówiłem wcześniej, dwa tysiące osiemset obrażeń, więc też tak bardzo fajnie jak, jak na to działko. Czterech ubitych przeciwników, strzeliłem dwadzieścia cztery razy dwadzieścia trzy, trafiłem, ale z tego przebiłem tylko dwadzieścia dwa. Yy, potencjalnych uszkodzenia trzysta sześćdziesiąt pięć, więc tak naprawdę no, otrzymałem tylko dwa trafienia, z tego jedno mnie przebiło, więc nie, nawet nie ma o czym mówić. Na czysto sześćdziesiąt jeden tysięcy czterysta siedem kredytów, więc bardzo fajny zarobek. Od tego są czołgi premium, mają zarabiać, plus oczywiście robienie załogi, jak widzicie po lewej stronie załoga z fałki, z pancera trzy cztery, którego teraz właśnie robię. Jestem na etapie tego właśnie czołgu. No, jeszcze sporo mi brakuje, ale mi się nie śpieszy. Powolutku do celu, prawda? <laughs> No, na razie dzięki za obejrzenie. Niedługo coś jeszcze się pojawi na moim kanale, więc obserwujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!